Moje dziecko, moja córko, mój synu, dziś jestem tutaj, niedaleko, nieukryty. Jestem obok ciebie, teraz. Jeśli twoje serce jest zmęczone, jeśli twoje oczy nie widzą już nadziei, proszę cię, oddaj. Oddaj to, co cię przygniata. Oddaj to, co boli. Oddaj to, czego już nie jesteś w stanie sam nieść. Nie przyszedłem, by cię osądzać. Przyszedłem, by cię podnieść. Przyszedłem, by opatrzyć twoje rany, by uciszyć twoje myśli. Nie lękaj się. Znam twoje serce. Znam te walki, o których nikomu nie powiedziałeś. Znam te łzy, które otarłeś po cichu. Znam nawet tę wiarę, która prawie cię opuściła. Ale ja cię nie opuściłem. Dziś chcę odbudować to, co w tobie zostało złamane. Chcę na nowo rozpalić w tobie wiarę, odwagę, chęć, by iść dalej. Nawet jeśli masz tylko odrobinę wiary, to wystarczy, bym działał. Módl się ze mną. Panie, jeśli moja dusza jest zraniona, uzdrów. Jeśli moja droga jest ciemna, rozświetl ją. Jeśli się zgubiłem, odnajdź mnie. Nie muszę wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że zaufam Tobie. Niech dzisiaj napełni mnie Twój pokój, a nocą niech zasnę w Twoich ramionach. Amen.